Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony BartekZ Team, a dzisiaj witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z FSO. A dzisiaj witam was w farmingu, to już mówię. I pierwsza sprawa, pewnie zauważyliście, że nie ma intra, a intra nie będzie, bo są problemy z muzyką i muszę sobie pobrać Camtasię, żeby to zmontować wszystko, no nic. To jest taka ważniejsza sprawa. A druga dotycząca serii to jest sprawa, że mamy nowy nabytek na farmie. Jak możecie się już domyślić po miniaturce, przyczepa na pewno się przyda. Zanim nie dokończam słowa, zawalista animację. Jedną z animacji jest to, że się składa folia, znaczy plandeka się tego rozwija. To jest animacja taka. Może wam pokażę i to się rusza. No w ogóle mi się podoba. Siądę sobie do ciągniczka. Zobaczcie. To na tą plandekę. Na tą taką półkę. I zobaczcie. Na plandekę. Aha, muszę zapalić. O to wam nie pokażę. Chociaż i tak będziemy musieli zapalić Ursusa, to wam jednak pokażę. Dzisiaj będziemy sobie orać, panie i panowie, będziemy sobie orać. Ale wszystkiego nie zaoramy, bo taki czas jest, bo ora się długo. Sobie zaoramy, już wam mówię, które pole. Jakieś małe, to jest duże. Chociaż możemy sobie zrobić te pole. Kurde, to za duże. Ale dobra, zrobimy sobie te pole. Dzisiaj będzie trochę dłuższy odcinek. Chociaż i tak lecę na szybkości z tym, więc zrobimy sobie nie to, a może to po ziemniakach. Nie no dobra, kurde, już się nie będę pierdzielił. Nie dokończę najwyżej. Uwaga. Aha, jak nie, o, zapalił. Oczywiście nie ma dźwięków z gry. Już mówiłem dlaczego i zobaczcie, zobaczcie. Zobaczcie na tą plandekę. I zobaczcie, teraz uwaga. Pewnie was zdziwi ta animacja. No. I to jest właśnie chyba największy plus tej przyczepy. Chociaż nie jest największy, największy to jest to, że jest duża i że zajebiście wygląda. Plandekę sobie zostawimy, bo może napadać. Dobra. Sobie gdzieś już zostawimy. I to by było tyle z nabytków.
Ogólnie. Cofiemy sobie. Tak byle jak, wiecie, aby to podczepić pług już bez dłuższego przedłużania. No, cofnąłem jak jakiś baran, ale dobra. Odczepimy sobie przyczepę. Oczywiście musiało się zapaść, no jak, bo ta trochę jest spakowana. Już z tym, to jedziemy na pług. Ursus ma fajny w środku. Nie dość, że gaz chodzi, jak się mu w torpedę. Kurwa, prawie 60 przypier... No nic, jak już się przestraszyłem, kurna, wydatki na 100 tysięcy. No może trochę mniej. No ale trochę będą wydatki, jakbym tak przypierdzielił koło koło. Zresztą koło koło by się tak mocno nic nie stało, ale kurde. 60 skasowana. Chujowa sprawa trochę. Dobra, podczepiłam. Długa i jedziemy sobie orać tamte pola, co mówiłam. Dziwnych lagów dostałem, no ale to są standardowe z moim zawalistym sprzętem. Kurna. Żeby nie przypierdzielić płot. Muszę uważać. O kurwa, zawleczka. Sorki. Poniosło mnie. Ale macha tą dźwignię zaraz urwie. Dobra, poszedł. W ogóle już wam mówiłem, że odcinek na szybkości, tak trochę późno dodany. Dopiero wróciłam z domu, ale dawno coś nie było, więc trzeba coś nagrać, nie będziecie czekać. Bo już i tak nie było 2 dni, ale nie miałem... Jak się grzebie! O kur... Ty! Bo tu śnieg padał ostatnio, to tak się grzebie. Jak tu mokro jest! Kurna, jakżebym zjechał z asfaltu. Dobra, zaczynamy od tego od środka. Oczywiście pola całego nie zaoramy. Dam mu cały gaz i lecimy. O kurcze! Lecimy. Kurde. Ja skiby połamał. Nie ma o czym mówić.
Ogień z rury, kurde, przód do góry, Ursus pędzi w chmury, ale zajebisty rym. Otworzę sobie na szybkości te drzwi. Lecimy, lecimy. Nie ma co. Orka, orka, orka zimowa. Chociaż tu jest lato, no ale u nas jest zima. Więc orka, o, orka na zimę. No nieważne, orka na wieś. Na jesień, przepraszam. Bardziej niż na zimę, bo my mamy tu lato w farmingu. No ale oreczka po ściernisku. O, się wysłowiłem. Gaz do końca, tu trochę się reguluje na podnośniku. Się grzybie strasznie. Się nie zagrzybie. No. Podobne do mojego Ursusa, wiecie. Ursus też nie grzybie. Nie zagrzybie. Teraz sobie jedziemy tą stronę, tak? O kurde, gaz w podłogę wcisnął. Ja cię kręcę. Nie wytrzymał. I gaz. Uciekamy stąd. Ładnie sobie on. Jedziemy w mrówkę. I kurde przychyleni. Ja cię kręcę. Ła. Wygodne siedzonko. Może nie za wygodne, no ale w Ursusie amortyzatory, wszystko jest. Wyposażony klima, radio. Maryję można posłuchać. Radio Maryja polecam. Stasiek. Sucharzyk taki. Ale ziemia mokra. Śnieg u mnie padał i dlatego mokro. Kurczę mać. Fajnie to wygląda, wam powiem. O, ale się teraz pogrzebał. Kurde, ale się nie zagrzebał, nie? Ile lecimy sobie? Ziemia mokra, tutaj animacje tak samo, kurczę. Wszystko wypada, grudki. Będzie trudno to rozbić broni trochę. O kurde, stanął. Ursus, no jest grząsko, wam powiem. Mi się dziwię, że mój Ursus się, jak to powiem, nie staje, nie? Czekajcie, czy my jedziemy po tym samym? Nie, nie. Dwoma składami lecimy po tym samym, no ale musimy wyrównać. Ładnie to wygląda, te grudki, jak jest mokra ziemia. Dobra, tutaj sobie już weźmiemy, podniesiemy i tutaj lecimy już normalnie. O kurde! Nie wiem, czy widzieliście, ale strasznie się kopie. No łyse opony, nie ma się co się dziwić.
Zaraz zobaczymy może. Damy do dechy, to może pójdzie. O, teraz się kopnął strasznie. Ła, znowu, jak się nie patrzy na drogę, no to... Bum, bum. Akumulator tu, bo nie ma miejsca, nie ma czasu, żeby włożyć. Ale orka ciśnie ursusem. Dobra ludzie, sorry za cięcie, nie ten przycisk. Aż się przestraszyłem, nie tak mi... Nie ten przycisk, no ale już powracam. O kurczę, ale się przestraszyłem, tak mi nagle... Pewnie słyszycie moją myszkę. Napiszcie, jak słyszycie, to napiszcie hashtag myszka w komentarzu. W ogóle piszcie dużo komentarzy. Mogłem na wstępie powiedzieć. No ale nic, powiem teraz, każdy mnie słucha, więc wiecie. Tuska. Kurde. Kurde, trochę taki późny ten odcinek. 20. Może go rano jutro wstawię. Nie wiem, gdzie rano, jak ja rano idę do szkoły. No mądry jestem jak mój się. Nieważne. Lecimy z tą orką, nie? Pierwszy raz i myślę, że będzie dobrze. Nie będzie źle, nie? Pierwszy raz nagrywam i myślę, że za pierwszym razem mi to wejdzie. A jak drugi raz farminga, no nie, nie, nie. To dzisiaj się nie pojawi odcineczek, bo już nie mamy czasu. No spadki peców! Kurczę, ale Ursusik ma co robić z tym pługiem przy takiej ziemi. Trochę nierealne, że się w ogóle nie grzebie. Chociaż gdzie się nie grzebie. Kurna, cały czas. O, widzieliście? Nie wiem, czy to było uchwycone. O kurde. To chyba mu trzeba obciążniki jeszcze naprzód trochę dać. 30, bo kurde go podnosi strasznie. A tutaj sobie zjedzie. Ałaj, znowu lak. Zjedziemy sobie o tu. Poszli. Ła, kurczę, ja urać nie umiem. Łoram pole na zatorze. 2 godziny. Chyba wstawię tą muzykę, nie wiem. Będzie do pobrania, to się wstawię. Ale na pewno muzyczka jakaś w tle, w tamtym odcineczku nie było, ale w tym... No kurczę.
W tym będzie, żebyś było co posłuchać, bo... Farming. Farming. Żebyście mieli co do posłuchać. I takie o. A jak wam się przyczepa spodobała, to też możecie dać łapkę w górę. Oczywiście wymuszam łapki, no ale ocena zależy od was. Jak wam się film średnio spodobał, to nic nie zostawcie, napiszcie komentarze, że wam się poprawić, co wam poprawić. A jak wam się podobał, to daj łapkę w górę, jak ci się nie podobał, to też daj łapkę w górę, więc wiecie. <laughs> Nie żartuję. Jak dacie łapkę w dół, to też napiszcie w komentarzu dlaczego dajecie tą łapkę w górę. W górę, no. W dół. A my będziemy powoli kończyć. Bo kurna, ja tu 20 minut odcinku zaraz będę nagrywał. Orka orką, ale myślę, że wam się to fajnie ogląda. Staram dla was nagrywać też fajnie. Oczywiście jak się staram, to osiągnąłem już cel swój taki pierwszy 10 subskryberów. Teraz lecimy do 50 ludziska. I będzie jakiś special. Poszło. A to już mówiłem w Eurotrucku z odcinku, że będzie driftowanie w Eurotrucku, jak chcecie. Ale raczej będzie. Dobra, ostatni przejazd zrobimy szybkości. Też i tak już trochę zaoraliśmy, więc nie ma co. Zaoraliśmy. Te brzuski trzeba powycinać. No dobra, nie będę przedłużał tego odcinka, bo ten z moim internetem będzie się wrzucać 3 godziny, kurde. 23, a jutro w szkoła. To by było ludziska na tyle. On będzie, niech stoi pług na trójce. O, fajnie, akurat mi się ustawia na miniaturkę. To by było na tyle, ludziska. Z tej strony był Bartek Z Team i trzymajcie się, cześć. Do następnego odcineczka. Jeszcze raz, siemanko. Siemanko.